Cześć, siemanko, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym trzecim dniu wiosny w Stardew Valley na farmie Sosnowka. Zobaczmy, jaka pogoda będzie jutro. Jutro będzie znowu y, pogodnie i słonecznie i perfekcyjna pogoda na Flower Dance, na taniec kwiatów. I to wydarzenie będzie y, miało miejsce w lesie i zaczynać się między dziewiątą rano a czternastą. Nie spóźnij się. Ok, czyli w dniu jutrzejszym dużo nie zrobimy, bo mamy ten event Flower Dance. Zobaczmy, co za list dostaliśmy. I was conducting a field study the other day and I found the, this specimen. specimen. I hope you find it as interesting as I did. Co to jest? Rainbow Shell. Uuu. Uuu, nie wiem, co to jest, ale uuu, wygląda, wygląda ciekawie. Dobra, to bierzemy. Coś jeszcze bierzemy? Nie. Pójdźmy od razu, jak tu jesteśmy. Przywitać się z Heniem. Hello, Henio, uciekaj. No Henio, no Henio. Nie chcę się przywitać. Yy, zobaczmy, dobra, wiem, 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 list jeszcze. Jeszcze jeden list, zaraz go sprawdzimy. Ależ mamy, ależ mamy, kurczę, teraz tych yy, roślinek. Uuu, parsnipów, zobaczcie, ile jest do zebrania. Ale złotych nie ma. Jest złoty, jest jeden złoty, drugi złoty. Jup, jup, jup. Musimy mieć pięć, pamiętajcie. Drugi, trzeci, trzeci, trzeci złoty. Trzeci złoty. No jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie ma, kurczę. Podlejmy te rośliny, jak to tam one? Fasolki. Aha, przeczytajmy i nie będę was już trzymał. Co to jest? Tomorrow we're gonna... Aha. Że jak znajdziemy partnera, to nawet będziemy mogli sami zatańczyć. Zobaczymy. Widzimy się po podlaniu wszystkiego. Dobra. Jak widzicie, mamy wszystko podlane. Eee, także zostawmy już sobie konewkę. I tak, koniecznie zostawmy te trzy złote parsnipy. Mamy cztery, więc potrzebujemy już tylko jednego. Eee, zostawmy jeszcze sobie pięć mm, zwykłych w razie czego. I a resztę sprzedajemy. Dobra, sprzedane. I teraz, słuchajcie. Myślałem o jednej rzeczy, żeby sprawdzić, ile kosztuje kurnik, bo jak widzicie, mam już trochę kasy, dwa tysiące siedemset złota, ale wiem, że tam jeszcze są potrzebne dre-, jest potrzebne drewno yy, i kamienie, więc to też musimy, musimy to jakoś... O, weźmiemy motykę. Musimy jakoś zdobyć.
I chcę też sprawdzić, ile kosztuje silos. No mówiłem wam w poprzednim odcinku, że będziemy musieli go zbudować, jeżeli chcemy gromadzić siano. Mm, bierzemy motykę. Mamy dwieście sześćdziesiąt kamienia i sto siedemdziesiąt drewna. Pamiętajcie, dwieście sześćdziesiąt kamienia i sto siedemdziesiąt drewna. Yy, a teraz zmierzamy... Czekajcie, co coś, dobra. Zmierzamy tak. O, widzicie? Nowa książka. Do tej, do kolekcji y, muzealnej. Aha, dwie gliny. I w sumie wiecie co? Możemy zacząć to robić. I tak, i tak drewna nigdy za wiele. Więc czemu nie? O, trochę sapa jeszcze wypadło. Świetnie, będziemy mieli na nawóz. Oczywiście tu te drzewa odrastają, więc nie martwcie się, nie będzie tu tak goło. Okej. I ostatnie tutaj drzewko. I też myślę nad tym, żeby niedługo ulepszyć sobie kilof i siekierkę. Oj, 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 nie spojrzałem na nasz pasek energii, który zmalał w dość szybkim tempie. Przepraszam. Linus. Przywitajmy się chociaż z nim. Może damy mu... Hm? Ty, tobie się nic nie podoba, ty wybredny jesteś. Wiem, że ci daję badziewia, ale wybredny jesteś i tak. Du, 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 du. Kolejna książka. Dziękuję. Zajdźmy do Robin. Ej. Zapomniałem. We wtorki, słuchajcie, wszystkie kobiety ćwiczą. Więc nie sprawdzę. No trudno. Nie sprawdzę, to nie sprawdzę. To w sumie kolejny leniwy dzień, co? Bo nie mamy tak naprawdę dużo rzeczy do roboty. Yy, możemy się przejść do Piera, coś zakupić. W sumie. Mhm. Może nowa wędka? Co wy na to? Yy, o, wiecie co, wiecie co, wiecie co? Może masz jakieś prezenty? Nie bardzo, nie masz. No trudno. Nie wziąłem w ogóle salmon berry. Niestety, ale to chociaż się przywitajmy ze wszystkimi paniusiami. No cześć. Cześć Caroline, cześć Robin, Emily i oczywiście Marnie. Okej, ćwiczcie sobie dalej. Nie będę wam przeszkadzał.
Burmistrzowi też nic nie damy, bo nie, nie chcę ryzykować, że coś mu się nie spodoba. Dobra, tu nic nie ma. Eee, no i co? Zejdźmy sobie. E, spróbujmy złowić... O, cześć. Już za dużo też nie połowimy. Aj, nie wiem, czy kupić, słuchajcie, tą nową wędkę. Tak mnie kusi. Tak mnie kusi. Nie wiem. Strasznie mnie kusi. Bo ja będę sporo łowił. Ja, łowienie ryb jest, jest dosyć opłacalne. Nie dość, że za niektóre naprawdę spora kasa jest. Po prostu możemy je jeść. Mm. Tylko nie wiem, czy teraz jest dobrą inwestycją wędka, kiedy mamy naprawdę sporo innych rzeczy. Sprzedajmy mu te małże i koralowca. Zobaczcie. tysiąc osiemset. Eee, chyba nie, jeszcze nie. Nie, chyba jeszcze nie teraz. Ups, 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 dziesięć. Nie mamy w sumie nic do jedzenia. Ewentualnie możemy zakupić Williego zupę rybną. Zupę z troci. Trout soup. Cóż to jest? Śledź. Okej. Jeszcze raz zarzućmy sobie. dwadzieścia. No. Jakbyśmy za każdym razem teraz zjadali rybę złowioną, to jeszcze jako tako by wyszło. No tu ciężko jest coś innego złapać niż śledzia, wiecie. Eee, coś my jeszcze dzisiaj mieliśmy zrobić. Tak, no mieliśmy sprawdzić, ale sprawdzić nie sprawdzimy kosztów. Eee, I z taką ilością energii... O, sardynka. I z taką ilością energii też będzie bardzo trudno, nie wiem, pójść do, do kopalni nawet, nie? Cóż to jest? Sardynka kolejna. Ups, dwa, ups, pięć. Ostatni raz. Pożądleję. No. Teraz musi być coś dobrego. Jakaś, jakiś tuńczyk, jakaś tilapia. O, Willy też poszedł z nami łowić. No. Jest.
Uuu, u, u, e, sardynka chyba. Słuchajcie, nic y, trudnego nie było. O! Anchois? No chyba anchois. Ale anchois do szczęścia nam nie jest potrzebny. Siemano. Ja ci nic nie dam, bo ja nie wiem, co ty lubisz, wybacz. Mm, idziemy teraz na chwilę jeszcze do yy, tej świetlicy. Penny. Ojejku, taka biedna sama siedzi. Cześć, Penny. Shane? Aha, Shane idzie na browara. Przepraszam, jak zawsze. No jutro mamy tak, jutro mamy ten Flower Dance. Mm. Dobra, to jeszcze dzisiaj e, zrobimy trochę na naszej farmie porządku. Pościnamy trochę drzew. Mhm. To jest dobry pomysł. Aj, no, przecież mieliśmy iść do tego, do świetlicy. Sorry. Sorry, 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 że musicie mnie jeszcze dłużej słuchać. Ale już idziemy. Oddamy wtedy tą sardynkę. A anchois chyba nam nie jest nigdzie potrzebny, więc z anchois pożytku większego nie będzie. Robin. Robin wraca do domu. Ocean Fish Bundle. Gdzie jest Ocean? Ocean, tu jest Ocean. Sardyna. Cyk. Tuńczyk, dobra. Może jeszcze coś? Nie. Lake nie. Night Walleye, Bream i Eel. O, tu nam brakuje sporo. Dobra. Ale wiemy co. Także teraz zmierzamy do domu. Zjemy coś. Zobaczmy w ogóle właśnie ile... Tu osiemnaście energii i tu trzynaście energii. Bardzo niedużo. Bardzo niedużo energii nam yy, zwraca. Zwracają te ryby. Więc nie ma sensu ich teraz pożerać. Jedyne co to zrobimy, schowamy je do mm, do skrzyni. O, tu. I resztę tych zebranych rzeczy także schowajmy na swoje miejsce. Ok. Yy, co możemy zjeść? Możemy, możemy salmon berry zjeść. O, ciastka dziewięćdziesiąt. A trzy, cztery. Nie, zróbmy tak. sześć. Zjedzmy sześć salmon berry.
To zdążymy coś już tam pokopać. Znaczy porąbać. No jest godzina dwudziesta, więc też za dużo tego nie zdążymy. Okej. Okay. Git. Wybieramy siekierę. Motykę. Bimber. No niestety bimbru nie ma. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Jedziemy dalej. dwudziesta trzydzieści, więc spoko. Jeszcze w ogóle energia nam na pewno prędzej się skończy niż, niż czas, więc... Mm, ale dobra, słuchajcie, no to jak ja to zrobię, to wracam. Chociaż to będzie za chwilę, ale, ale tak zrobimy. Dobra, widzicie, zostały nam dwa punkty energii. I jeszcze trochę yy, kamyków zebraliśmy, mianowicie dziesięć, no ale zawsze coś. I odkładamy dziesięć kamyków, to, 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 włókno, sto dwa drewna, więc no, myślę, że nieźle. I idziemy spać, idziemy spać, a jutro czeka nas dzień z eventem, więc będzie krótki dzień, ale mam nadzieję, że przyjemny. Level czwarty farming, zobaczcie, możemy zrobić płot metalowy, żelazny, możemy zrobić taką beczkę do, do powideł, do dżemów i aha, i jakaś nawadniająca rzecz do, do gleby. dziewięćset pięćdziesiąt kasy. Widzicie, za te parsnipy naprawdę nie jest dużo pieniędzy. No ale cóż, wezmę łyczka picia. Okej, trochę od tego e, mówienia zaschło mi w gardle. Zobaczmy pogodę. Zobaczmy pogodę jutro. Miejmy nadzieję, nie. Kolejny dzień piękny i e, bezdeszczowy i słoneczny. Dobra, no to wejdźmy sobie. Coś tu nam... O ty! Wynoś się stąd. Musimy zrobić pięćdziesiąt drewna, jeden e, węgielek i dwadzieścia e, włókna. dwadzieścia włókna, jeden węgielek i pięćdziesiąt drewna. O to proszę was, widzieliście? Cwaniaka. Dobra, cyk, bierzemy. I tu tak, stąd bierzemy oczywiście konewkę.
Dobra, teraz powinno być dobrze. Ale mam do zebrania kalafiorki. Świetnie. Coś tu jeszcze mamy więcej do zebrania? Mamy. Mamy do zebrania groszek. Dobra. Po podlaniu widzimy się, więc do zobaczenia, do usłyszenia za chwilę. Słuchajcie, korzystając z tego, że za chwilę mamy ten event w, w lesie, to jeszcze pozwoliłem sobie pościnać trochę, jako że mamy trochę czasu, a wiadomo, że po evencie od razu zapada noc, to właśnie postanowiłem trochę pościnać drzew i zobaczcie, siedemdziesiąt sześć się udało zebrać. O! I mamy, mamy event. Nic nie możemy połowić. O, kolejny Pierre znowu do sklepu. Pierre nigdy się e, nie wypocznie. Tubo Flower, Daffodil, Dandelion, Rare Crow. Aha. Ale nie, nie kupujemy nic. Zagadajmy oczywiście ze wszystkimi. Hi, Litvin, glad to see you here. Ask Leah for dance partner. Oczywiście. What? Będę szczera, nie chcę z tobą tańczyć. O ty wredna! Ech, tak. Dobra, cześć, chłopaków nie będę pytał. Abigail może? Abigail, proszę? I'm gonna have to say no. Powiem nie. To nara. Tak jak mówię, facetów pytał nie będę. Zobaczmy Jody. Nie, Jody chyba jest za, za stara. Chociaż nie wygląda na starą, ale... Dzieci? Nie no, z dziećmi to ja tańczył nie będę. Evelyn. Oczywiście zagadajmy. Burmistrz to pewnie zaraz zaczniemy. Hayley może. O, może Hayley. Hej, Hayley. Eee, nie. Taka była odpowiedź Hayley. No cóż. Marnie? Nie. Harvey? O, Penny. Penny? E, o, nie, dziękuję. Maru? E, schlebiasz mi, ale nie. Serio? Serio nikt ze mną nie zatańczy? Ostatnia szansa, słuchajcie. Emily. Ostatnia szansa.
Mhm. Ja się przykro, ale zgodziła się już tańczyć z kimś innym. Uff, no cóż. Tak, let's start. Co ja mam powiedzieć, no. Dostałem kosza. Kosza od wszystkich. Wiecie co? Może nie żałujmy, że nie tańczyliśmy tego. Chociaż Lia wygląda... No i Heidi oczywiście. Z tym wieńcem na głowie. I co, koniec? That was fun. Time to go home. No, dwudziesta druga, moi kochani. Pff, co robić? Iść i spać. Także dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Krótki, może krótszy niż normalny, bo oczywiście był event, ale jeżeli wam się podobało, będę bardzo wdzięczny, jeżeli dacie mi znać komentarzem, subskrypcją czy lajkiem. A ja zapraszam was do kolejnych materiałów ze Stardew Valley i oczywiście nie tylko. Dzięki. Na razie, hej!